Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie bazylia suszona Prymat, czyli właśnie takie jedno z najbardziej charakterystycznych ziół stosowanych w kuchni włoskiej. Oczywiście bazylia to bardzo popularna przyprawa, bardzo popularne zioła, które stosuje się oczywiście w kuchni do różnego rodzaju potraw. Tutaj bardzo charakterystycznymi potrawami, do których można właśnie stosować bazylię, jest oczywiście na przykład pizza, taka słynna margherita, na pewno nieraz słyszeliście, jak się tam po prostu tą pizzę jada na przykład z bazylią. Dalej mamy również jakieś spaghetti, sosy, marynaty, tak? Można również do kurczaka sobie taką bazylię dodać, naprawdę fajnie taka bazylia podkreśla smak różnego rodzaju potraw. Dalej, ja osobiście też bazylię suszoną lubię stosować w przypadku krewetek. Wtedy można sobie właśnie z bazylią i czosnkiem takie kreweteczki zjeść. Bardzo fajnie się to wszystko komponuje. Jeżeli chodzi również o inne dania, no to właśnie dania z kurczakiem, dania z mięsem, wtedy tego typu produkty jak najbardziej znajdzie swoje zastosowanie. Tutaj, jak sami widzicie, ta bazylia, to opakowanie ma 10 gram, no i cena za takie opakowanie w sklepie to około złoty 72 zł, mniej więcej w tych okolicach taką bazylię zakupicie mniej więcej w takiej cenie. Jeżeli chodzi natomiast o inne aspekty, tutaj warto przede wszystkim właśnie podkreślać to zastosowanie tych ziół do różnych właśnie warzyw, do różnych potraw taką bazylię można stosować. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze taki produkt może zawierać, no to może zawierać jaja, mleko, soję, gorczycę, seler i orzeszki ziemne. Warto o tym pamiętać, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny produkt. Natomiast tutaj, jak sami widzicie, jest wymieniona bazylia suszona. A zatem otworzymy sobie jeszcze taki produkt. Może zanim jeszcze to, no to powiem kilka ciekawostek generalnie na temat bazylii. A mianowicie warto wiedzieć, że bazylia ma też różne odmiany oczywiście, no i warto sobie właśnie zdawać z tego sprawę, że taka bazylia ma po prostu różne odmiany i trzeba zwyczajnie o tym wiedzieć. Dodatkowo sama bazylia, czy też roślina może być właśnie uprawiana nie tylko na zewnątrz, ale również oczywiście w szklarni. Dodatkowo niektórzy stosowali też taką taką bazylię, zwłaszcza na wschodzie, gdzieś tam w medycynie, w przypadku jakichś tam problemów trawiennych. Czasami bywało też tak, że taka bazylia właśnie suszona może być przechowywana dłuższy czas. Tutaj też zresztą, jak sami widzicie, długa data przydatności takiego produktu jest, a zatem dość długo właśnie taką bazylię suszoną można wykorzystywać. I to, co mi się najbardziej spodobało, to jest kwestia tego, że bazylia w niektórych miejscach uważana jest właśnie za takie święte, można powiedzieć, zioło, które ma pewnego rodzaju symbolikę, tak? No i taka bazylia symboluje w niektórych miejscach, w niektórych kulturach właśnie pokój, dobrobyt i tego rodzaju pozytywne rzeczy, tak? No a teraz może sobie otwórzmy bazylię Prymat, zobaczymy sobie, jak taka bazylia oczywiście wygląda w środku, a zatem wezmę sobie może nożyczki, no i sobie otworzymy taką bazylię, zobaczymy, jak to się prezentuje po otworzeniu. A zatem przyciąłem sobie tutaj u góry to opakowanie, no i tak ta bazylia fajnie wygląda. Tutaj od razu po otwarciu, jak sobie otworzycie, no to czuć bardzo taki przyjemny zapach bazylii, właśnie dość intensywny, podkreślający ten smak. Bardzo fajnie, nie tylko to się prezentuje na daniach, ale również mega fajnie podkreśla właśnie smak, jak sami widzicie. Ja bardzo lubię korzystać z bazylii właśnie, bo to jest taka przyprawa, takie zioło, które nadaje smaku danej potrawy, tak? Zwłaszcza jeżeli ktoś lubi kuchnię włoską, no to wtedy tego rodzaju zioła jak najbardziej sprawdzają się w kuchni. A zatem jeżeli chodzi o ten produkt, ja tutaj oceniam na 10 na 10, moim zdaniem to jest mega fajny produkt, mega fajnie można go wykorzystać w kuchni, dlatego tak wysoka ocena. Natomiast jestem też ciekaw waszej opinii na temat bazylii Prymat, generalnie na temat bazylii suszonej. Napiszcie mi w komentarzu właśnie, co wy sądzicie na ten temat. A tymczasem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.